Czwartek, piętnastego stycznia, Beata Kastner, dzień dobry. Zapraszam na magazyn Qltura. Oto co dziś dla Państwa mamy. Koncert noworoczny w stylu retro, wystawa Kajko i Kokosz, czyli komiksowa archeologia, przygotowania do koncertu jubileuszowego studia piosenki Zbigniewa Poliszczuka. Zajrzymy też do grudziądzkiego sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszam, a zaczynamy od koncertu noworocznego. Tu za sprawą muzyki przenieśliśmy się do lat dwudziestych, trzydziestych ubiegłego wieku. I była to bardzo ciekawa podróż.
Świetnie, a teraz pełnym głosem. Pan nas kręci?
Koncert noworoczny w Grudziądzkim Teatrze to bardzo popularna propozycja i wieloletnia tradycja. Tym razem będziemy bawić się w stylu lat dwudziestych i trzydziestych. Ze mną reżyser dzisiejszego przedstawienia, pani Aniu. Kochamy lata dwudzieste i trzydzieste. To proszę powiedzieć, za co pani je kocha, bo każdy ma swój powód.
My do Grudziądza w tym roku na koncert noworoczny przywozimy dla naszych, już nazywamy słuchaczy, bo mieliśmy przyjemność zagrać tutaj już dwa tytuły operetkowe, Zemstę Nietoperza i Księżniczkę Czardasza. Przywozimy tym razem rewię lat dwudziestych, trzydziestych o tytule Każdemu wolno kochać. To oczywiście cytat z jednej z piosenek, a naszą rewię rozpoczynamy piosenką Powróćmy jak za dawnych lat. I ten okres międzywojnia w kulturze polskiej był wyjątkowy. Pod względem kulturalnym oczywiście. Piosenki i bogactwo melodii, tekstów wybitnych pisarzy, wybitnych muzyków do dzisiaj mają ogromną popularność wśród nie tylko starszej <laughs> publiczności, ale wśród y, młodzieży również, dlatego że piosenki Ada to nie wypada, już taki jestem zimny drań, ja się boję sama spać, to są piosenki, które nadal w naszej kulturze są znane. To jest niesamowite. To jest niesamowite, jak każda z piosenek jest inną historią.
Jest inną historią, jest pięknym tekstem, który nadal jest aktualny, ale też melodyjnie one mają naprawdę ogromny kunszt, bo tam każda nuta jest bardzo ważna i na wysokim poziomie.
I w naszym projekcie wybitna dyrygentka Sylwia Janiak-Kobylińska wraz z Bałtycką Filharmonią Młodych wzbogaconą o taką sekcję jazzową, swingującą we wspaniałych aranżacjach Kamila Cieślika. Orkiestra jest dla nas tłem, co widać zresztą nawet tutaj na scenie, orkiestra jest z nami obecna, a my ubarwiamy każdą piosenkę, opowiadając inną historię i zapraszając widza do takiej odrębnej jakiejś fabuły, którą staramy się i zaśpiewać, i opowiedzieć, i zatańczyć, i zagrać aktorsko, więc to, to wszystko się łączy, a o tyle lata dwudzieste i trzydzieste są mm, mm, nadal popularne, co zauważam chociażby w modzie kobiet. Tak, w tej chwili można iść do sklepu i kupić sukienkę przynajmniej stylizowaną, podobną do lat dwudziestych, trzydziestych. Nawet taki pomysł był tutaj w teatrze. Ja go sugerowałam, żeby publiczność również, chcąc z nami uczestniczyć w tej rewii, chcąc się bawić, tańczyć, ruszać nogą, klaskać, żeby również swoim strojem to podkreśliła, co nie jest o tyle trudne, tego nie trzeba wypożyczać obecnie, tylko naprawdę można go skupić sukienkę, um, oczywiście taką stylizowaną na te lata i wiem, że panie to lubią. Wystarczy czasami sznur pereł, czasami kwiat we włosy w opasce i już, już się czujemy w klimacie tamtych lat.
Skoro już jesteśmy w tym temacie, to nie mogę sobie darować. Ten styl retro faktycznie jest przecudowny i taki bardzo kobiecy przecież.
Bardzo kobiecy, tutaj jedna z piosenek Sex Appeal, to nasza broń kobieca, no przecież chociaż w filmie, prawda, no to mężczyzna przebrany <laughs> za kobietę był, natomiast u nas wyjątkowa Barbara Lewicka wraz z całą tutaj grupą tancerek w tym układzie z zespołu pieśni i tańca Jantar Uniwersytetu Gdańskiego, bo młodzi tancerze wzbogacają ten projekt.
Tak, tak.
No, na tyle magnetyzuje publiczność, że mam nadzieję, że będą tutaj ciekawe rzeczy się działy również ze strony widowni.
My się już nie możemy doczekać. Ja jeszcze dopytam, bo myślę, że to jest ten urok, że orkiestra jest na scenie, że będą piosenki wykonywane na żywo, będą tancerze, ale będzie też to, co jest bardzo ważne, czyli ten klimat lat dwudziestych i trzydziestych. Trzeba było jakoś się do tego przygotować, jak pani jako reżyser zabierała się za ten temat.
Oj, to jest tak, że
Bo to jest naprawdę ogromna przestrzeń, z której można brać.
ten klimat, jak sama pani powiedziała, jest uroczy, czarujący, kobiecy. Zatem początek zaczyna się właśnie od mody. Ja bardzo zwracam uwagę na detale związane z wystrojem, z ubraniem, z odpowiednim butem w stylu, z odpowiednią sukienką, która naprawdę ma przywoływać tamten czas.
I myślę, że jakby ta dbałość o szczegóły wypełnia nam na tyle, robi klimat, że my się naprawdę przenosimy takim wehikułem <laughs> czasu do tego przecudownego okresu międzywojnia. No gdyby nie druga wojna światowa, myślę, że to, to byłby wspaniały okres rozkwitu właśnie Polski w tamtym czasie.
To ja jeszcze zapytam, każdy ma powody, dlaczego lubi lata dwudzieste, trzydzieste i każdy lubi jakiś utwór szczególnie. A czy jest na, na, w tym repertuarze, w tym wykonaniu, w tym programie taki utwór, który pani e, czuje jakoś wyjątkowo?
Uwielbiam jeden utwór wyjątkowo, może trochę prywaty, dlatego że śpiewa go mój mąż, Grzegorz Piotr Kołodziej. Jeśli znajdę taką żonę. Tak, to jest <laughs> utwór, który jest bardzo bliski memu sercu. Poza tym on śpiewa to tak czarująco i pięknie, że tę piosenkę lubię najbardziej.
Ale dla takiej żony można tylko czarująco. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję pięknie.
I szanowni państwo, my teraz troszeczkę posprawdzamy, jak e, cały zespół przygotowuje się do tego koncertu i zaczniemy też razem oglądać z wami koncert noworoczny.
Dziękuję ślicznie.
Ach, na pięć minut przed koncertem zawsze jest u nas gorąco. Jest bardzo dużo ludzi, e, którzy biorą udział w tych spektaklach, bo to jest orkiestra Bałtycka Filharmonia Młodych, jest sekcja jazzowa, są tancerze zespołu pieśni i tańca Jantar, są soliści znakomici e, i są oczywiście konferencjerzy, jest pani reżyser, jest tak zwana kuchnia teatralna. Wszyscy biegają w dosyć nerwowy, ale też ekscytujący sposób. Uwielbiam ten moment tuż przed. Jest to tak specyficzna chwila, w której zawsze serce bije mocniej.
To jest niezwykłe, że te modne przeboje z lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku mają już sto lat. I to właśnie dzisiaj odbędziemy taką podróż, wsiądziemy w wehikuł czasu i cofniemy się właśnie do tego czasu, żeby posłuchać te wyjątkowe piosenki. Jestem przekonana, że to, co się dzisiaj będzie nas, działo na scenie, jest znowu pięknym wyzwaniem dla nas, ale też dla artystów, abyśmy mogli właśnie w ten wyjątkowy sposób powitać nowy rok. Ogromnie się cieszę, że u progu każdego kolejnego roku tak licznie spotykamy się, aby właśnie kulturalnie rozpocząć kolejny kalendarzowy rok.
Szanowni Państwo, to już nasza taka piękna grudziądzka tradycja, że każdy nowy rok rozpoczynamy koncertem noworocznym. To już jest naprawdę grudziądzka marka i za to Państwu dziękuję, za Państwa obecność, niezawodną obecność. Dziękuję też Pani Dyrektor za e, tak cudowne prowadzenie Grudziądzkiego Centrum Kultury.
Muzyczna rewia z melodiami i piosenkami przedwojennymi przygotowana przez Fundację Kultura Teraz przeniosła widzów Grudziądzkiego Teatru do epoki, która zapisała się w historii niezapomnianymi melodiami. Teksty piosenek, które zabrzmiały tego wieczoru, znamy doskonale, bo chociaż napisane sto lat temu, do dziś mają w sobie nieprzemijającą prawdę o życiu i ludzkich pragnieniach.
Mnie jako dyrygentkę zachwyca w tym wszystko, to znaczy od, począwszy od niuansów muzycznych, po tekst, który jest bardzo ważny w tych piosenkach, po emocje, które są między słowami, a kończąc na wszelkich dodatkach typu stroje, szczegóły, nakrycia głowy, biżuteria specyficzna. Mnie jako muzyka z, z muzyki klasycznej najbardziej zachwyca to, że te piosenki rzeczywiście mają przepiękny, poetycki przekaz.
Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany Paryż świat.
Kamil Cieślik, kompozytor z Gdańska, uchwycił to, co najważniejsze, czyli zostawił treść, a trochę pokolorował barwami orkiestry te piosenki w taki sposób, żeby one miały wydźwięk dla współczesnego odbiorcy.
Śpiewajcie Państwo z nami, jeśli tylko macie taką ochotę, klaszczcie w dłonie, tupcie nogami, bawcie się z nami.
Troski minionego dwa tysiące dwudziestego piątego roku odkładamy na półkę. Za nami. Spoglądamy w przyszłość z lekką nutą nostalgii, że oto mieliśmy swój wkład w pierwszy kwartał dwudziestego pierwszego wieku.
Przede wszystkim trzeba podkreślić fakt, że przeżyliśmy już dwadzieścia pięć lat w dwudziestym pierwszym wieku. To jest coś naprawdę niezwykłego, że to już jest ćwiartka tego wieku, która stała się naszym udziałem. Pewno wszyscy się zastanawiają, jakie będzie kolejnych dwadzieścia pięć lat i myślę, że to powiedzenie, żeby kolejny rok nie był gorszy od poprzedniego, nabiera jakiegoś szczególnego znaczenia. Dla nas będzie to zapewne pracowity rok, jeśli w ubiegłym roku zrealizowaliśmy bądź wspólnie realizowaliśmy z innymi instytucjami ponad trzysta pięćdziesiąt imprez, więc jestem przekonana, że to będzie równie pracowity rok.
Potem wino, kawiarnia i spacer księżycową jasną noc.
I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś.
Kajko i Kokosz, komiksowa archeologia to nowa wystawa, którą można oglądać w Grudziądzkim Muzeum. Ekspozycja łączy archeologię z komiksem, porównując dwa światy. Znalezisk archeologicznych z zabytkami z komiksów Janusza Christy. Ideą wystawy jest bawić i uczyć. Najlepiej sprawdzić osobiście.
Stwierdziliśmy, że idealnie jest połączyć świat komiksu, w tym przypadku komiksu Janusza Christy, Kajko i Kokosza, ze światem archeologii i na ten pomysł zareagowali pasjonaci komiksu, czyli Wojtek Łowicki, który jest współautorem wystawy, a też współautorem scenariusza, Paulina Christa, wnuczka artysty, ludzie, którzy są związani z blogiem Na Plasterki, gdzie skupiają pasjonatów twórczości Janusza Christy i dzięki wielu pomysłom, osobom ta wystawa powstała. Janusz Christa szukał dla siebie pomysłu na, na epokę, którą chce pokazać. Kierował się tym, by nie było nacisków politycznych i też nie dotykało kwestii Kościoła, więc wybrał sobie świat wojów wczesnośredniowiecznych. I by pokazać ten świat, no, nie opierał się tylko na swoim wyobraźni, na swojej wiedzy, tylko szukał inspiracji. I z jedną z inspiracji ważną było to, że odwiedzał Muzeum Archeologiczne w Gdańsku, ale też inne muzea archeologiczne w Polsce i szkicował sobie rzeczy, które widział w gablotach, by potem je ożywić na kadrach komiksu. I tutaj Kajko i Kokosz jest o tyle ciekawą formą artystyczną, że przeplatają się niuanse z właśnie archeologiczne, historyczne ze światem wyobraźni i to pokazuje, że można połączyć te dwa światy, by pokazać tak naprawdę nieznany świat wczesnego średniowiecza, początków państwa polskiego.
Tutaj mamy siedemdziesiąt zabytków ze zbiorów Muzeum Archeologicznego w Gdańsku z różnych tematów, tak by każdy, dotyczących kadrów komiksu, tak by zwiedzający mógł sobie połączyć wyobrażenie z planszy i też z tym, co widział w gablocie. Jak wyjdzie z tej wystawy i zapamięta chociaż jeden zabytek archeologiczny, to twierdzę, że jako autorzy odnieśliśmy sukces.
Prosto z muzeum zaglądamy do pracowni muzycznej Zbigniewa Poliszczuka, który wraz ze swoimi wokalistami już w sobotę świętować będzie jubileusz dwudziestolecia pracy twórczej.
Właśnie w poprzednim roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym, minęło dwadzieścia lat mojej pracy, działalności mojego studia. Studia piosenki Zbigniewa Poliszczuka. A koncert odbędzie się w tym roku, siedemnastego stycznia, ponieważ nie było miejsca. Teatr jest tak oblegany przez wszystkich różnorodnych artystów, że udało nam się w końcu znaleźć jakiś termin i ten, te dwadzieścia lat studia w jakiś sposób zaakcentować.
No właśnie, zaakcentować. I tu powstało pytanie, w jaki sposób? Odpowiedź przyszła szybko, wszak przez te dwadzieścia lat Zbigniew Poliszczuk wyszkolił sobie już nie jeden wokalny talent. Tak więc jeśli nie ma problemu z wykonawcami, warto pomyśleć o repertuarze i tu z pomysłem dla mistrza przyszli uczniowie.
Wszyscy sobie powybierali. Ja nie miałem w ogóle na to wpływu. Tak szczerze mówiąc, to ja, do mnie to tylko dotarło. Proszę pana, robimy? No ja powiedziałem, dobra, <laughs> robimy. Oni już mieli wszystko przygotowane, zestaw piosenek, co kto, kto z kim, jakie duety. Wszystko było już gotowe.
Pomysł na koncert, żeby to w ogóle były piosenki Walta Disneya, zrodził się, gdy graliśmy na ulicy Spichrzowej w Grudziądzu podczas wakacji. Wyszedł on od jednej z naszych wokalistek. Wszyscy oczywiście się ucieszyli, bo każdy z nas lubi piosenki z tych bajek. To, żeby był to koncert jubileuszowy, wymyślił już pan Poliszczuk.
Ja jestem święta, to nie żart.
W koncercie wystąpi ponad dwudziestu wokalistów. Przygotowujemy się tak naprawdę po parę razy w tygodniu. Mamy próby od rana, czasem do wieczora. Mamy swoje solówki, swoje duety.
Jest to ciężka praca, ale myślę, że będzie warto.
Jeżeli chodzi o bajki Disneya, to taki bardzo <laughs> egzotyczny skład, ponieważ akordeon Grzegorz Grzanka, e, gitara e, Marek Habryn, e, skrzypce Sebastian e, Reszka, e, klarnet Zuzia Niegórska, e, kontrabas, bas e, Tomasz Hupa, perkusja e, Krzysztof Szuca i ja fortepian.
Próby trwają, a my polecamy koncert jubileuszowy Grudziądzkiego Studia Piosenki Zbigniewa Poliszczuka zatytułowany W kręgu piosenek Walta Disneya. Startujemy w sobotę w teatrze o godzinie siedemnastej.
Nie możemy się doczekać, bardzo nie możemy się doczekać.
Proste, że na karę się skazało ją.
W niedzielę dwudziestego piątego stycznia zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Także my w Grudziądzu, jak co roku, dołączamy do orkiestrowego grania z Jurkiem Owsiakiem. Oczywiście będziemy relacjonować to wydarzenie, tymczasem garść informacji o tym, co zostało już zaplanowane.
W tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra pod hasłem Zdrowe brzuszki naszych dzieci. Zatem zbieramy pieniądze na diagnostykę i leczenie chorób przewodu pokarmowego u najmłodszych pacjentów.
Jak co roku będzie można w tym, w tym roku wpłacać pieniążki, wrzucać pieniążki do puszek trzydziestego czwartego finału WOŚP dla wolontariusza, który ma identyfikator. Niektórzy dorośli wolontariusze będą w tym roku, szczególnie w miejscach grania, posiadali tradycyjny terminal, ale że technologia idzie do przodu, sześć osób w naszym sztabie będzie posiadała aplikację na telefonie, aplikację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i to, co Państwo wpłacą kartą czy telefonem na tą aplikację na telefonie wolontariusza, będzie to darowizna na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. dwieście osób wyjdzie na ulicę miasta i z puszkami i identyfikatorami będzie kwestowało. Kolejni wolontariusze będą grali nie tylko na hali w szkole podstawowej numer dwadzieścia jeden, ale w wielu miejscach innych w Grudziądzu. I to są ludzie, których często nie widać, ale oni pracują nie tylko jeden dzień, ale bardzo często już od października. Jesteśmy na etapie przygotowywania gadżetów do licytacji loterii fantowej, na której jeszcze czekamy. Można jeszcze do nas przynieść. Nie bójcie się, jesteśmy otwarci. Jak macie jeszcze swoje pomysły, to jak uda nam się je zrealizować, to na pewno je wpleciemy w program.
Poza kwestami przygotowano wiele atrakcji w kilku miejscach na mapie miasta. Na lotniskowej hali program zapowiada się także bardzo atrakcyjnie. Jednym słowem, każdy znajdzie coś dla siebie.
Na hali widowiskowo-sportowej będą nowe stanowiska, gdzie znajdą swoje pole do popisu zarówno w różnych zajęciach takich kreatywnych dorośli i dzieci. Także serdecznie, serdecznie zapraszamy.
Główne serce orkiestrowego grania w Grudziądzu bić będzie na lotnisku, natomiast w tym samym czasie wszystkich, którzy mają ochotę na twórcze zabawy, zapraszamy do teatru. Tu między innymi dwa bardzo ciekawe przedstawienia dla najmłodszych.
Zapraszamy na pełną humoru i przygód bajkę Jaś i Małgosia oraz na cudowną, ponadczasową, wzruszającą opowieść wigilijną na podstawie opowiadania Charlesa Dickensa, która przypomina nam o tym, żeby być dobrym, empatycznym, żeby pomagać drugiemu człowiekowi nie tylko w święta, ale też właśnie podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Każda wasza obecność ma znaczenie i będziemy bardzo szczęśliwi, jeżeli odwiedzicie nas podczas tego dnia.
Będzie też sporo licytacji, między innymi złote serduszko od złotników z ulicy Toruńskiej, prace plastyczne, vouchery oraz inne gadżety od naszych przyjaciół. A dla miłośników modelarstwa kolejowego prawdziwa gratka, makieta od Klubu Modelarzy Kolejowych Stacja Grudziądz. Będzie też głośne rockowe granie w klubie Akcent. Zagrają Megaraż, Granda, Cela numer trzy, Studio dwa i Omar Plawiński. W teatrze startujemy od godziny jedenastej trzydzieści, a w Akcencie o osiemnastej. Zapraszamy.
Cześć, tu Daniel Grzybowski z zespołu The Champions. Chciałbym Was wszystkich serdecznie zaprosić na nasz koncert już w ten piątek w klubie Akcent na godzinę dziewiętnastą trzydzieści. A przed nami zagra młody zespół z Kuźni Talentów z Ogniska Pracy Pozaszkolnej Hammerhead. Przybywajcie!
Z okazji sto szóstej rocznicy powrotu Grudziądza do wolnej Polski w muzeum odbędą się dwa wydarzenia. W czwartek dwudziestego drugiego stycznia o godzinie siedemnastej zapraszamy na promocję publikacji pokonferencyjnej Wojsko w przestrzeni miast. Natomiast w sobotę dwudziestego czwartego stycznia odbędą się warsztaty rodzinne. Zapraszamy do zgłoszeń. Tradycyjnie wszystkie informacje znajdują się na muzealnej stronie internetowej. Styczeń to w muzeum również okres karnawału i nie zapominamy także i o tym. W piątek szesnastego stycznia o godzinie siedemnastej zapraszamy na koncert kolędowo-noworoczny z chórem Echo. Wstęp wolny, godzina siedemnasta, gmach główny.
W niedzielę osiemnastego stycznia na teatralnej scenie kolejna ciekawa muzyczna odsłona, koncert niedzielny w teatrze. Tym razem grupa Arco Quartet zabierze widzów w niezwykłą podróż od klasyki do metaliki. Będzie też wystawa, tym razem fotografii Michała Lewandowskiego, zamkniętych w tytule Muzyka lasu. Początek o godzinie dwunastej.
Zbuduje nam dom gdzieś daleko stąd.
Natomiast w klubie Akcent dwudziestego trzeciego stycznia polecamy koncert zespołu Wszystkiego Najlepszego. Ich muzyka to piosenki poetyckie i ballady folkowe. Startujemy o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Zapraszamy. Szczegóły w internecie na teatr kropka grudziadz kropka p l.
Dziś to już wszystko. Zapraszam za tydzień o stałej porze. Widzimy się w czwartek o siedemnastej czterdzieści pięć.